Kochani, szczęść Boże, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane dzieci Boże, e, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólcie, że podzielę się z Wami taką radosną wiadomością. E, wracam teraz ze spotkania ze Zbawicielem, z Jezusem Chrystusem żywym w hostii, e, w tej białej. Chodzę, staram się być na adoracji, kochani, jak najczęściej, jak najczęściej przychodzę, mam tylko chwilę wolną czasu. E, staram się spędzać ze swoim Ojcem, ze swoim Bogiem na modlitwie. E, kochani, przychodząc przed Najświętszy Sakrament. E, i muszę Wam powiedzieć, że do czego mogę jakby swoją taką dziecięcą wyobraźnią, może nie wiem, czy dziecięcą, ale no tak jak czuję, taki, z takim moim prostym sercem, do czego mogę porównać, kochani, e, przebywanie jak najdłużej z Panem. E, jakbyście, załóżmy, ja to mam taką gąbkę w domu, e, do mycia ciała, taka dosyć spora, taka duża. Z jednej strony jest chropowata, z drugiej nie. E, jakbyście napuścili całą wannę wody i byście położyli tą gąbkę dużą e, na górę, na tą wodę. I ona by tak, kochani, jakby tak leżała na tej wodzie, leżała, leżała, powoli by nabierała wody w siebie, wsiąkałaby, wsiąkałaby, wchłaniałaby, wchłaniałaby tą wodę w siebie. I coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej tej wody i w końcu by zrównałaby się z tą wodą całą, by cała przesiąknięta by była tą wodą. Ale musi ona, ta gąbka, leżeć, bo jeżeli położysz tą gąbkę na pięć minut, na dziesięć, to może ta gąbka nie nabierze cała, nie będzie przesiąknięta cała tą wodą i nie połączy się z, i nie spadnie aż, aż, aż niżej. Ale jeżeli, kochani, tak, i tak, i tak sobie myślę, kiedyś pamiętam, był taki czas, że no, nie dałem rady wytrzymać yy, na adoracji. Teraz staram się, no, nieskromnie powiem, no minimum godzinę naprawdę, jeśli mam czas, to minimum godzinę yy, przesycać się obecnością Stwórcy, yy, kochani, Jego miłością, Jego obecnością, Jego światłem, Jego prawdą, yy, Jego darami, Jego, Jego mocą, kochani, Nim samym. Yy, ja sobie nie wyobrażam, kochani, dnia teraz, yy, ażebym nie przyszedł na adorację, naprawdę, do mojego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, którego każdego dnia uwielbiam, każdego dnia czczę, każdego dnia składam Mu dziękczynienie, każdego dnia Go uwielbiam, każdego dnia Mu dziękuję, każdego dnia staram się robić rachunek sumienia i pytać się Go, czy jestem, Panie, w Twoich oczach, co Ci się jeszcze nie podoba.
I spowiadać się, regularnie badać sumienie, żeby się tylko Jemu podobać, żeby się podobać mojemu Panu, mojemu Bogu Wszechmogącemu, który dał mi życie, kochani. I lubię z Nim przebywać, naprawdę. I kiedyś, pamiętam, zacząłem chodzić na adorację. To ja nawet dziesięć minut nie potrafiłem wysiedzieć, bo myśli moje gdzieś były rozbiegane, myślałem o czym innym. Miałem w sobie jakąś, jakąś taką złość, że muszę tu siedzieć. Nie miałem takiej świadomości pełnej, nie miałem takiej wiary, że On jest obecny w tej hostii, żywy Chrystus, pełen chwały i majestatu, kochani, nasz Ojciec. Zobaczcie, no, będę to powtarzał cały czas, że wpatrując się w Jezusie, w Jezusa, ja widzę Ojca, bo Słowo Boże sobie przypominam, kochani, yy, gdy czytam, gdzie Filip zapytał się bodajże Jezusa, yy, Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. A Jezus odpowiedział do Filipa: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto widzi mnie, widzi i Ojca. Kochani, teraz jestem tego świadomy, ale ja każdego dnia błagam Jezusa o wiarę, o żywą wiarę, taką wiarę, taką prawdziwą, żebym kochał Go całym sercem. Żebym kochał Go przede wszystkim, bo, bo, bo wierność Jezusowi polega na, polega na wypełnianiu Jego słowa. Żyć tym słowem. Kto mnie miłuje, mówi Pan, będzie zachowywał moją naukę. Ja wiem, kochani, że to jest bardzo ciężko czasami. Yy, tym bardziej gdzieś ja pamiętam, że jak człowiek jest zakorzeniony gdzieś głęboko w jakichś starych nawykach, w jakichś starych nawykach myślowych, yy, jakieś odruchy ma takie, no, jakieś miałem takie odruchy złe, ale to trzeba wszystko przeanalizowywać z Bogiem, to właśnie trzeba przychodzić na adorację i wtedy człowiek to widzi to. Bo jeżeli nie będzie chodził na adorację, nie będzie spotykał się z Bogiem, nie będzie mu oddawał tego, co widzi złego, to będzie żył w ciemności, kochani. W ciemnościach będzie żył i będzie myślał, że jest dobrze, a nie jest dobrze. Kto nie żyje z Chrystusem, kto, kto żyje z dala od Chrystusa, z dala od przykazań, z dala od Jego słowa, nigdy nie będzie szczęśliwy, kochani. Nigdy w życiu. Nic nie, nie zapełni jego serca, jeśli nie zapełni tego serca miłością Chrystus. I też, i też nie martw się, kochana siostro, bracie, jeżeli żyjesz w łasce uświęcającej, a spadają na ciebie różnego rodzaju doświadczenia. Pamiętaj, że w tych doświadczeniach jest z tobą Chrystus i będzie zawsze, bo On cię kocha całym sercem, oddał za ciebie swoje życie, przelał krew najdroższą. Módl się codziennie, aby ta krew zstąpiła, obmywaj się w tej krwi codziennie. Jest taka modlitwa, zanurzenie w krwi Chrystusa. I to jest piękne, kochani.
Zobaczcie, święty Jan Vianney. Kupcie sobie książkę, tam chyba bodajże trzydzieści siedem kazań, wspaniałe kazania. On po dwie, po trzy godziny spędzał przed Najświętszym Sakramentem. Modlił się do Jezusa, prosił Go, żeby podyktował mu, co ma powiedzieć na homilii jutro, czy tam jak miał głosić homilię. Prosił Jezusa, żeby, żeby, żeby to On posługiwał się Jego ustami. To jest cudowne, kochani, no. Cóż ja jeszcze mogę wam powiedzieć? No jestem szczęśliwym człowiekiem. Szczęśliwym człowiekiem jestem, bo ufam mojemu Bogu, Jezusowi Chrystusowi. Całym sercem Go kocham, staram się być z Nim, trwać z Nim, modlić się, przede wszystkim uwielbiać Go i uznawać Go codziennie moim Panem. Każdego dnia muszę odnawiać w swoim sercu te przyrzeczenia, tej wierności Jego Słowu, Jego samego, Jemu samemu. I spotykać się z Nim jak najczęściej, kochani. Macie jakieś trudności, macie jakieś problemy, borykacie się też z czymś. Nie zapominajcie, że On czeka na was. On chce wam pomóc. Dzielcie się z Nim wszystkim tym, co macie w sercu. Emocjami wszystkimi. Dzielcie się z Nim. On was bardzo kocha. On chce wam pomóc, chce was uświęcić. Chce, dam, chce dam, dawać, chce, chce wam dać życie wieczne. Pamiętajcie o Matce Bożej, o, o modlitwie różańcowej, o sakramentach, o Eucharystii. Niesamowite to jest, kochani, jak wielki pokój daje Chrystus, naprawdę. Uwierzcie mi, temu grzesznikowi. Żeby nie Chrystus, kochani, to ja bym leżał dawno już w rynsztoku. Dawno bym się zachlał na śmierć, dawno bym się zaćpał. Albo kogoś bym zabił, nie wiem. Do tego takiego stopnia dochodziło, że po prostu żyłem w takim ścierwie, kochani. Walczę każdego dnia o trzeźwość, o czystość umysłu, żeby gdzieś nie ulec pokusom szatańskim, żeby gdzieś znowu do tego starego życia nie wrócić. Kochani, no cóż wam jeszcze mogę powiedzieć, no. Przychodźcie do Jezusa, nasączajcie się, przesączajcie się Jego miłością, Jego Słowem, czytajcie Pismo Święte w Jego obecności. Niesamowite to jest, kochani, wielką moc ma Pismo Święte, wielkie ukojenie dla serca, zmienia serce, wskazówki, rady Jezusa, mojego Pana, waszego Pana. To jest nasz Pan, Król. My jesteśmy Jego dziećmi umiłowanymi, córkami, synami, kochani, przyjaciółmi jesteśmy sobie nawzajem. Jesteśmy sobie nawzajem przyjaciółmi. Chrystus mówi, już nie nazywam was sługami, ale nazywam was przyjaciółmi moimi, bo sługa nie wie, co czyni Pan. A teraz już wszystko wiecie, bo wam powiedziałem, mówi do swoich uczniów. Kochani, no ściskam was mocno, serdecznie was pozdrawiam. Eee, może komuś ta refleksja pomoże, no przyjdź do Jezusa, przyjdź, gdy znajdziesz wolną chwilę, przyjdź do Niego. On ci pomoże. Amen. Pokój, dobro. Poproszę też, jakbyście, będę bardzo wdzięczny, pomodlicie się za mnie eee, koronką do Bożego Miłosierdzia, o miłosierdzie Boże, żeby zanurzył mnie w swoim sercu, eee, moją rodzinę, kochani. Będę, pamiętam też o was każdego dnia w modlitwie. Eee, dziękuję wam bardzo, no, miłego dnia, z Panem Bogiem, pokój, dobro.